jeszcze raz, zaraz Dobra, twoja twoja. No, się, daj, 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 Brawo, Vito! Jak Musi. mam, Jeszcze raz, dobrze! dobrze, dobra. Dobra. dobrze dobra. Patrz, patrz. O!

Siedzi! Ja! Niemożliwe. Czy faktycznie te wasze czary tutaj działają? To raz się, koledze. Nie popatrzyłem, bo siedzę. <głos》> Robocz temu ma taką pacjencie uzdrowałą. <głos》głos》> Nie <głos》> Mamy swoje! No, czekajcie, czy do pola, my też mamy swoje czary. po polu? No, no Znaczy, nie, nie, nie. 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 Po kępie, podopole. Przymyk, tam w tym lasku taki. Przymyk, Nie, Nie, bliżej. W tym lasku to są łowiane, y, dobrze mówię. A chłoposzyce, bliżej jeszcze. No, już wiem, ci. Tam gdzie jest McDonald's, to... mały nad... i. I zaraz na prawo no? i się tego. Pan piór! No no, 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 to, to Ale akurat na no, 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 się no, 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 Powrót, powrót Powrót Powrót! Bravo! Bravo, Boba! Páni, půjď, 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 půjď! Páni, půjď, Ne, Páni, půjď, to nie było, půjď! Páni, půjď, půjď! Ale půjď, plecy, Půjď, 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 plecy!

No i cofnął, to, to ale we wtorek dużo więcej nie było, bo Brawo! Brawo, Brawo Sędzia, co jest? Graj, graj! Co to było? A, przepraszam, jest słyszałem. Peszkin, dobra. dobra praca, fał to fał. A ja słyszałam. No nie, no nie, no to no nie było w ogóle... Tam nie było patrzenia na piłkę. Tam nawet nie popatrzył na piłkę. Sęży, Sędzia, zacznij zaufać. Aaaa... Czekaj, Peszki, czekaj! Jeden, czeka. jeden! Jak będziecie z Kruścicami grać, to zobaczymy. Z Kruścicami będziecie grać, to zobaczymy. I? Jesiek, do grania! Nie, nie graliście z Kruścicami. Nie, ja jestem grał w innych zespołach. Aha. Peszki! Peszki! Dobra praca, V i tyle! Także w takim wieku trzeba pozwalać dzieciom, żeby taka strony chcę. Myśmy się już nauczyli. Ziemek ruch! Linia pogania ziemi! Linia, Linia! Super! Super! Ajajajaj! Ale pójdzie Alex! Alex pójdzie! Nie ma! Jest jest, jest! jest! Brawo! Brawo, ale! Brawo, podbudował. Wito! Ja się wito! To, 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 to się zaczęła? I tak macie brawo. grać! Eee! Brawo, chłopaki! Brawo,

Он важный. Он важный. Катись, катись так. Иди, иди. Катись. Катись. Прессинг. Прессинг. Так. Гради, если ты решил конто. Да. Так. Вы тому, который решил конто. Просим чашку. Ничего, жопа, не возьми драть. Пью, конечно. Трово Куба. Супер.

do Ałchana było najtęższe, dlatego faktycznie odwiedzam, że w realu było mniejsze Brawo!